Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, a dzisiaj przyjrzymy się traktorowi innemu niż Fiat, który moim zdaniem jest lepszy niż taki Fiacik, a to z jednej prostej przyczyny. Ma dodatkowy przyczep z przodu. Jak kupujecie na początku, to nie macie za dużo pieniędzy, jeżeli gracie tutaj na najwyższym poziomie od zera. Pół miliona to nie za dużo, a ten traktor ma dodatkowe opcje właśnie przyłącza z przodu. I do takiego przyłącza w sklepie możecie kupić różne elementy. Jeżeli macie pole takie jak ja na przykład z drzewem czy coś w tym rodzaju, które będziecie mogli później w stanie sprzedać, tu już możecie zauważyć, że wyciąłem drzewo, które mnie irytowało. Przyłączę na przykład tutaj mamy taką wycinarkę pniów, także sobie to przyczepię. Proszę bardzo. Fiat akurat ten najtańszy, który kupicie tutaj, nie posiada tego przyłącza z przodu, a ten Fendt Favorite pięćset, pięćset Favorite ma już te przyłącze. Minus to taki, że on ma sto piętnaście koni mechanicznych, a Fiat ma sto pięćdziesiąt, więc podczas pracy Fendt będzie trochę słabiej ciągnął niektóre przedmioty jak kosiarkę, ale to nie jest, to jest nieznaczna prędkość. Tutaj przykładowo bierzemy sobie piłę mechaniczną, zetniemy sobie to drzewo. Takie drzewko no około czterech tysięcy kosztuje, także można zarobić trochę. Bierzemy nasz traktor i tu mamy pień. Podjeżdżamy do tego pnia. Trzeba się ustawić, chociaż niekoniecznie, bo można tym w różny sposób manipulować. Naciskamy V. Chyba trochę trzeba podjechać. Obniżamy. Zobaczmy, czy to się wytnie. Proszę bardzo, jak tnie. I znika. Już nie ma tego pnia. Także jeżeli chodzi o ten traktor, to myślę, że to jest lepsza sprawa, bo można więcej zrobić. On kosztuje tam dwadzieścia tysięcy więcej, a naprawdę jest bardziej funkcyjny niż ten Fiacik. Także myślę, że jeżeli gracie na wyższym poziomie, to lepiej sobie kupić ten pojazd. No i też szybszy jest. On się rozpędza tutaj do pięćdziesięciu trzech kilometrów na godzinę. Fiat maksymalnie mógł jechać dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, także szybciej dowieziecie niektóre materiały i tak dalej.
Nie wiem, jak się sprawdza na polu, może być gorszy, no ale ze względu na fakt, że ja prowadzę tutaj farmę z kurami, a nie pole, bo jest farma z kurami moim zdaniem łatwiejsza. Tutaj ścinam trawnik, także to też jest o wiele łatwiejsze niż tutaj na przykład uprawa tam pszenicy czy innych zbóż, bo nie muszę się martwić o żadne chwasty i tym podobne rzeczy. A trawę to wiecie, kosimy i sobie zbieramy z powrotem. Nie jest to jakoś obciążające, ten jeden kilometr no to jest bardzo mało. Jeżeli chodzi o zbieranie tutaj na przykład tej trawy, to też nie zauważyłem większych problemów, bo sobie z tym radzi po prostu. I tutaj prędkość nie jest jakaś ograniczona, bo ograniczają i tak urządzenie do dwudziestu kilometrów, no tutaj dwadzieścia kilometrów to jest maks przy zbieraniu. Także szybciej ani ten Fiat nie pojedzie, ani ta maszyna i potrafi tu zbierać. Też z górki teraz zjeżdżam, więc szybciej jedzie. No ale to jest jego maksymalna prędkość przy zbieraniu trawy, jeżeli chodzi o tą samozbierającą przyczepę. No nie ma tam <laughs> za dużo tej trawy, ale jednak wolniej trochę jedzie, się zbiera. Tutaj na tych nierównych terenach też będzie wolniej jechał. Ale jak już rozładujemy ten towar, dojadę tam. Jak już macie pustą tą przyczepę, to szybciej dojedziecie z powrotem. Maksymalna prędkość. No wiadomo, tutaj nie ma obciążenia, to on wtedy szybciej jedzie, a tu jeszcze z górki jest dodatkowo, to też już pociśnie maksymalną prędkością. Także się nie męczy w ogóle i szybciej dojedziecie z powrotem na miejsce. Muszę zobaczyć film, jak ten traktor wcześniejszy jechał pod górkę tutaj, bo ten się trochę wlecze. No ale to zobaczymy pod górkę, jak to będzie wyglądało. I myślę, że ten jest lepszy. No, dużą różnicą jest właśnie ten dodatkowy chwytak, który można sobie dokupić. Jeżeli chodzi o te przyłącze z przodu, no to tak jak mogliście zauważyć, tutaj sprzęt leśniczy i możecie kupić coś takiego do tego, chociaż ja nie polecam. Lepsze jest to i tańsze za pięć tysięcy. Z tego nie korzystałem. Tutaj można się popatrzeć, jak te przyłącza wyglądają. I tyle w tym odcinku, a w następnym odcinku zajmiemy się drzewami i ich ścinaniem. Trzymajcie się ciepło, cześć.